Witam Państwa. Wczoraj brałem udział w zamkniętym posiedzeniu Komisji Obrony Narodowej z kolegą Braunem i Winnickim zresztą. Byliśmy, ono było naprawdę zamknięte. Najpierw trzeba było wyjść przez jedne zamknięte drzwi, potem przez drugie zablokowane drzwi, potem byli już strażnicy, którzy przepuścili przez trzecie drzwi. Potem nas dokładnie zrewidowali, odebrali wszystko, co możliwe, przebadali, czy nie mam żadnej pluskwy ukrytej u nas, po czym wprowadzili do jeszcze jednych drzwi, które były zamykane, takie pancerne drzwi i zamknięto nas w tym pomieszczeniu. Jakby tam bomba wybuchła, to reszta Sejmu by nie uległa zniszczeniu, na pewno drzwi były grubości pół metra mniej więcej. Także byliśmy całkowicie chronieni przed wszystkim. Natomiast treść tego była taka, że można by to spokojnie ujawnić na dowolnym portalu i innych tam tajnych informacji nie było. Natomiast oczywiście nie będę mówił o informacjach o tym, co się dzieje tam w tej chwili w Iraku czy w Iranie, bo to formalnie jest nadal tajne, natomiast mogę mówić o tym, co się mówiło na ten temat i proszę Państwa, dostałem taką niepokojącą informację, zadałem pytanie, dlaczego Polska nie wycofuje swojego kontyngentu z Iraku, mimo że przecież on był na zaproszenie rządu irackiego, prawda? Podczas kiedy Niemcy swój wycofują. Na co jego ekscelencja Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej, oświadczył, że Niemcy kontyngentów wcale nie wycofali. No to na to od razu ktoś dociekliwy, nie wiem, czy kolega Braun zadał pytanie, no dobrze, ale czy oni nadal tam są? Na co minister powiedział, nastąpiła dyslokacja wojsk niemieckich. Na co ktoś trzeci zadał się, no, czy może pan potwierdzić, czy oni są nadal w Iraku, czy nie? Odpowiedź, nastąpiła dyslokacja wojsk niemieckich. <laughs> Otóż no, oczywiście z tego wynika, że Niemcy z Iraku wyjechali i słusznie. Przypominam raz jeszcze, jakby ktoś nie wiedział, że traktat NATO tyczy wyłącznie ataku na jedno z państw sprzymierzonych na obszarze Atlantyku Północnego, konkretnie na północ od Złotnika Raka, włączając to Morze Śródziemne. Otóż Irak leży nad Oceanem Indyjskim i Zatoką Perską, a nie nad Morzem Śródziemnym i Oceanem Atlantyckim. W związku z czym traktat NATO w ogóle nas nie dotyczy. Polska nie ma żadnych zobowiązań, które musiałaby spełniać. Tam polski kontyngent był tam na zaproszenie Iraku. No i 3 dni temu Irak, po tym jak zamordowano jego generała milicji i 7 innych oficerów, już pomijam kwestię zamordowania przy okazji generała Sulejmaniego, który był obywatelem irańskim, a nie irackim. I Irak poprosił państwa sprzymierzone, żeby się z Iraku w cholerę wyniosły. No bo w końcu z tej bazy amerykańskiej na pewno wyleciały te rakiety, które zabiły Abu Mahdiego al-Mutasali, czyli dowódcę szyitów. O tym się w ogóle nie mówi. No i na to dowódca wojsk amerykańskich, właściwie wojsk NATO w Iraku, powiedział, że tak, oczywiście, on tu napisał dokładnie, że prosi o zabranie takich a takich tras, takich helikopterów, będzie wzmożony ruch, żeby udostępnić im tam jakieś trzy szosy, po których się będą ewakuujące oddziały wycofywać. Taki list napisał. Po czym po paru godzinach minister obrony narodowej powiedział, że to nie, to został źle zrozumiany, w ogóle nie o to mu chodziło. <laughs> I że Amerykanie nie będą się wycofywali. Co sprecyzował jego ekscelencja Donald Trump twierdząc, że owszem się mogą wycofać, jak Irak za to zapłaci. Więc wczoraj w Sejmie spytałem w dyskusji o budżecie, czy w budżecie jest rezerwa przewidziana na konieczność zapłacenia Amerykanom za ewakuację tych dwóch brygad z Polski. Jakbyśmy na przykład chcieli, żeby je ewakuowali. No powiedzmy, mogą na przykład chcieć egzekwować monitoring ustawy 447, powiedzmy, prawda. Więc pytanie, ile byśmy musieli za to Amerykanom zapłacić, żeby, no bo na razie płacimy im za to, że są, a potem będziemy musieli płacić im za to, że się wyniosą. Więc jest to bardzo taka, no jakby to powiedzieć, kosztowna zabawka. No. Ale wracając do tej sytuacji, biorąc pod uwagę, że nieprawdziwą, znaczy pokrętną informację pana ministra na temat dyslokacji wojsk niemieckich, można zadać sobie pytanie, czy równie prawdziwa była informacja, że nikt z Polaków tam nie zginął, bo po portalach chodzą najdziwaczniejsze plotki na ten temat. I spytam się tutaj w ramach zapytania poselskiego pana ministra, jak to jest naprawdę, bo proszę państwa, jak mówią mądrzy ludzie, prawda zawsze wypłynie na jaw. To jest takie chińskie przysłowie, więc ono mówi, że nie da się ognia zawiązać papierem, więc tam można dawać deklaracje dowolne, a to kiedyś wyjdzie na jaw. No nie będę tutaj rozpowszechniał plotek, więc najpierw sprawdzę u źródła, a potem zobaczymy, jak to jest z tym naprawdę. To tyle ode mnie. Pytania, rozumiem, tam są jakieś?
Pytania i dalej ciągniemy temat Iranu. Panie prezesie, czy pana zdaniem ten konflikt światowy, a może nie światowy, może po prostu lokalny, do którego dążą Stany Zjednoczone, jest rzeczywiście możliwy? Czy to nie jest po prostu nerwówka w trakcie, przed kampanią prezydencką Donalda Trumpa?
Jest możliwy, zawsze był możliwy, natomiast bardzo ostudziło Amerykanów wizyta w Iraku chińskiego ambasadora, który oświadczył, że udzieli Irakowi pomocy wojskowej. Więc to już brzmi rzeczywiście poważnie. Jego ekscelencja Donald Trump zaczął od razu jakoś tak bardziej pojednawczo mówić, więc być może do wojny nie dojdzie. Być może to było pomyślane od początku jako cel polityczny, żeby wzmóc szanse pana prezydenta w wyborach. Chcę przypomnieć słynne nagranie sprzed tam 5 lat czy iluś, kiedy pan Donald Trump oskarżał pana Obamę, że chce zrobić konflikt z Iranem po to, żeby wzmocnić swoje szanse w elekcji, więc mógł wpaść na pomysł zrobienia tego samego i tutaj. Przy okazji chcę powiedzieć, że teraz w tej chwili w Sejmie, jak my to mówimy, trwa dyskusja na temat budżetu i konkretnie na temat okradzenia ludzi z OFE. Było świetne przemówienie pani Leszczyny z PO, teraz przemawia w tej chwili kolega Kulesza. Udostępnimy obydwa te przemówienia na wszystkich naszych portalach. Znakomite były.
Panie prezesie, najwyższy przywódca Iranu mówił w swoim przemówieniu o małym, złym kraju, który spiskował przeciwko Iranowi i opinia publiczna mówi, że to chodziło o Polskę, ale jedni już twierdzą, że to chodzi raczej o Albanię.
Albanię.
Pana zdaniem
No, ja nie bardzo wiem, jak Albania spiskuje przeciwko Iranowi. Albania jest krajem w dużej mierze muzułmańskim i raczej nie spiskuje.
w Albanii podobno przebywają przedstawiciele szyici, przedstawiciele opozycji względem władzy w Iranie.
Sunnici, szyici.
Ta opozycji, która została wypędzona już w latach 70., więc podobno z tego powodu.
No ale Iran jest krajem szyickim, może sunnicka opozycja.
Może sunnici.
Bo przecież była wojna. Przypominam, że w latach 80. 8 lat trwała wojna między Iranem a Irakiem. Teraz się panu Trumpowi udało zjednoczyć <laughs> przeciwko sobie Iran i Irak. To jest wielki sukces jego polityki. Prawda? Ale to była krwawa wojna. Tam była taka sytuacja, bo musimy to zrozumieć. Iran nie jest państwem arabskim. Iran to są Aryjczycy. To są nasi przodkowie, Aryjczycy. Podobnie jak Hindusi, ale Hindusi mówię, a nie obywatele Indii, tylko Hindusi. To są Aryjczycy i łączy ich tylko wiara muzułmańska. Ale część mieszkańców Iranu, tam są przecież Kurdowie mieszkają Azerowie i również mniejszość arabska jest na południu. I za Saddama Husajna Irak popierał tę mniejszość, natomiast w odwecie Iran zaczął popierać szyicką, no wcale nie mniejszość, bo to jest ponad 1/3 mieszkańców, szyicką mniejszość w Iraku, a także Kurdów, co jest zdumiewające, bo swoich własnych Kurdów tępi, ale popierał Kurdów irackich. W wyniku czego wynikła ośmioletnia wojna, w której nawiasem mówiąc Izrael popierał Iran. <laughs> Także Stany Zjednoczone są też. Także, proszę Państwa, sytuacja jest tutaj dziwna, bo możliwe są sunnickie jakieś wpływy w Albanii.
Organizacje.
Tak, ale Albania jest tak nieznacznym krajem, że no, gdyby pojechali do Gwatemali, też mogliby sobie spiskować spokojnie przeciwko Iranowi.
Panie prezesie, to teraz już wracamy na polskie podwórko. PiS przekazuje 2 miliardy złotych na telewizję polską. Jak pan to skomentuje?
No, proszę Państwa, no jeżeli teraz PiS Daje 15 kłamstw na minutę, telewizja pisowska, no będzie dawała 30 kłamstw na minutę. No w tym momencie zasilenie, prawda, działa i to będzie dowód, że władza docenia tę telewizję. Przypominam, że zaraz po wyborach się mówiło, że pan Kurski pójdzie do dymisji, żeby go poświęcić na dowódcę, ale widocznie kierownictwo PiS postanowiło iść dalej w zaparte i dalej idzie w tym kierunku. No, najgorsze jest to, że ja odnoszę wrażenie, że posłowie PiSu wierzą w to, co czytają, słyszą we własnej telewizji. Najgorzej, jak człowiek wierzy we własne kłamstwa. Z tym, że proszę Państwa, żeby tak powiedzieć jasno, no, wczoraj była debata o budżecie, w której brałem udział i przede mną występowali przedstawiciele PO, Lewicy i PSL-u. I muszę powiedzieć, że na tle ich wystąpienia to ten budżet pisowy to jest całkiem znośny w porównaniu z tym, co mówi pan Czarzasty w wspaniałym, demagogicznym przemówieniu, gdzie obiecywał wszystkim wszystko, tu zwiększyć, czego się boicie deficytu, zróbcie 1% deficytu, prawda, <laughs> wydawajcie pieniądze. Takie lewactwo leciało tam z tego, że ten budżet PiSu zaczął przy tym <laughs> wyglądać zupełnie, zupełnie rozsądnie. Jak na Garbatego to całkiem prosty był ten budżet. Także oczywiście będziemy głosowali przeciwko, bo ten budżet idzie na zwiększenie socjalu. Państwo nam nie wierzyli, jak myśmy mówili, że PiS jest partią socjalistyczną, że ona pogłębia socjalizm. Otóż oni się chwalą tym, że wydają na socjal 3 razy więcej niż parę lat temu. 3 razy więcej. Czyli PiS jest partią 3 razy bardziej socjalistyczną niż jego poprzednicy.
Panie prezesie, dzisiaj Sejm obraduje nad przekazaniem miliardów z OFE na indywidualne konta emerytalne albo do ZUS. I też właśnie jakie stanowisko Konfederacji w tej sprawie?
No nie, no to jest po prostu złodziej. Przypomnę, że ludziom, którym płacali na OFE, obiecywano, że te pieniądze będą ich własnością. Co prawda już wtedy koledze Michalkiewiczowi w telewizji, który tam występował, jeszcze wtedy go wpuszczano do telewizji, <clears throat> posłanka taka komunistka z Solidarności, powiedziała, że te pieniądze przybędą prywatną własnością. Co Michalkiewicz przytomnie mówi, to znaczy, że będę mógł je podjąć, tak? Ona mówi, nie, oczywiście, że nie. No, ale dlaczego, skoro to moje prywatne? Bo każdy by tak chciał. <laughs> Otóż dziwne, że każdy by tak chciał, a ludzie głosują jednak za przymusem ubezpieczeń. I w tej chwili to było tak. Doszło PO do porozumienia z PiS-em, widząc, że ZUS bankrutuje, doszło do porozumienia, że okradną ludzi z pieniędzy włożonych w OFE i podzielili się po połowie odpowiedzialnością. PO ukradło połowę tych pieniędzy i dało w ZUS-ie na tak zwane indywidualne konta. Te pieniądze wspomogło w razie czego ZUS. Natomiast PiS zrobiło inaczej. PiS zrobiło w ten sposób, że najpierw okradło ludzi na 15% z tych pieniędzy. Na konta się pobiera na taką opłatę, która zastępuje niby podatek, czyli że niby bez podatku, a to będzie podatek od tego, a za resztę trzeba będzie kupić przymusowo obligacje państwowe, 85% obligacje państwowe.
Rozumiecie Państwo, co nastąpi? Nastąpi kryzys argentyński. To samo, co było w Argentynie. Mało kto już pamięta, co było w Argentynie w 1985 roku. A to był gigantyczny kryzys na dziejach. Polegało na tym, że państwo po prostu zawiesiło opłaty emerytur. No, jeżeli ZUS ma swoje oszczędności wszystkie w obligacjach państwowych, no to któregoś dnia państwo wywróci kieszenie na lewą stronę, powie, że nie ma pieniędzy, no i wtedy ZUS nie wypłaci nic nikomu, czy nic nikomu. Ludzie pouciekają wtedy z kraju. Prawda? Tak jak było w Argentynie, z tym, że tam uciekali emeryci, a u nas uciekną młodzi ludzie, żeby pracować w kraju, w którym no, nie płaci się na zbankrutowaną instytucję.
Panie prezesie, to jeszcze w kwestii polityki zagranicznej. Prezydent Duda powiedział, że nie pojedzie do Izraela na obchody rocznicy Holokaustu. I teraz tak, czy to jest dobra decyzja? Nie poleci dlatego, że mu nie dadzą tam głosu, ale czy to jest dobra decyzja, że on w takim razie nie będzie tam na miejscu?
Moim zdaniem słuszna, dlatego że pana prezydenta, który bądź co bądź reprezentuje jednak nie tylko PiS, ale również Rzeczpospolitą, potraktowano by go z różnymi afrontami, mniejszymi i drobnymi. Słyszałem, że będzie siedział tam w trzecim rzędzie koło tego. No właściwie niby dlaczego miał siedzieć w pierwszym rzędzie? W pierwszym rzędzie powinni siedzieć przedstawiciele RFN-u, jako RFN jest dziedzicem III Rzeszy i powinno siedzieć w pierwszym rzędzie. No, nawet jako jedyne. No, ale na pewno takie afronty byłyby i polska dyplomacja uznała, że jest to za duże ryzyko na takich afrontów i lepiej, żeby nie jechał. I ja się do tego zdania, nie mam takiego rozeznania jak polska dyplomacja w Tel Awiwie, ale się przychylam do tego zdania. Ja chcę powtórzyć już trzeci raz, że zdarzył się przypadek, kiedy prezydentem Polski był pan Lech Wałęsa i pan Lech Wałęsa koniecznie chciał, żeby go wysłano zaproszono do Waszyngtonu na otwarcie Muzeum Holokaustu. No i polska dyplomacja wyłaziła ze skóry, żeby jakoś wydusić to zaproszenie do pana Wałęsy. No wyduszono zaproszenie. Lech Wałęsa pojechał i jedynym śladem w Ameryce jego pobytu, jedynym, powtarzam, była wzmianka na pierwszej stronie New York Timesa, która brzmiała: był tam również Lech Wałęsa, prezydent Czechosłowacji. <laughs> Także co mogłoby spotkać jego ekscelencję Andrzeja Dudę, to nie wiem, ale wpychanie się na siłę moim zdaniem nie jest potrzebne.
Panie prezesie, ostatnie zjazdy prawyborcze Konfederacji przed nami. Łódź, Poznań, Zielona Góra i Szczecin. Jak teraz wygląda sytuacja i jak pana zdaniem będzie sytuacja wyglądała przed 18 stycznia?
No, w tej chwili mamy już tylko minimalną przewagę nad narodowcami, nad panem Bosakiem wśród narodowców. A I zobaczymy, wszystko się rozstrzygnie oczywiście za 18 na zjeździe. Nie oczekuję większych zmian. Podejrzewam, że lekko wygramy Łódź, Poznań i Szczecin, a wyraźnie przegramy Zieloną Górę, a tam jest tylko 6 elektorów, więc do zdobycia, więc to nie ma znaczenia. Zobaczymy, jak to będzie.
Czyli pana zdaniem, kto ma teraz największe szanse i kto będzie tym kandydatem? Kogo, jak się miałby pan teraz kogoś typować?
No to bym typował w ciemno, bo oficjalnie nie mogę tego powiedzieć.
Dobrze, jeszcze dużo osób zastanawia się, jakie są plany Konfederacji teraz, nie tylko jeśli chodzi o wybory prezydenckie, ale jeśli chodzi o budowanie partii Konfederacja, o przyszłość Konfederacji teraz w tym okresie, kiedy nie będzie tych wyborów. Będzie okres, kiedy trzeba będzie zbudować jakieś struktury. Jak pan się na to zaopatruje? Czy sympatycy nasi będą mogli się bardziej włączyć w życie Konfederacji?
No tak. Więc tak, są struktury partii, które w tej chwili nam dość gwałtownie rosną. To samo tyczy zresztą narodowców i Korony pana Brauna, które widzę imponującą frekwencję była na prawyborach. To rośnie. Oprócz tego powstają kluby Konfederacji, które nie należą do żadnej z partii. I te kluby, one się tworzą całkowicie spontanicznie. Wystarczy trzech ludzi, z czego jeden się będzie prezesem i ten klub tam sobie powstaje i tam sobie może działać w imieniu Konfederacji jako takiej. Czy nie w imieniu, bo tam tu nie ma żadnych formalnych regionalnych struktur, prawda? Ale będzie mógł oświecać ludzi, co mówi Konfederacja. Konfederacja, zwracam uwagę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby członkowie partii Korwin czy narodowców czy zakładali klub Konfederacji własny. Mogą to robić. Mogą to robić jak najbardziej. Jak najbardziej. I myślę, że to się będzie rozwijało. Natomiast na szczeblu, tak powiem, warszawskim, no, my zachowujemy pełną odrębność poszczególnych partii. One się mogą wypowiadać każdy na swoje tematy. Natomiast umowa tyczy tego samego, co tyczyła umowa przed wyborami. Przed wyborami idziemy razem, każdy ma własny oczywiście program, mamy część wspólną programu, prawda? I podkreślamy tę część wspólną i tyle. I tyle. Chodzi o to, żeby wyborcy zagłosowali na nas, mimo że jesteśmy w sojuszu z narodowcami, a wyborcy narodowców zagłosowali na narodowców, mimo że są z tymi ohydnymi liberałami, prawda, razem. Tak. I wyborcy Korony na ludzi, którzy niekoniecznie są może katolikami. Prawda? Przecież nie wszyscy u nas w partii są katolikami. Partia nasza nie jest absolutnie związana z Kościołem katolickim. Z Kościołem katolickim, także każdy ma do wyboru Konfederacji dla każdego coś miłego. A są przecież jeszcze inne partie, prawda, z nimi związane. Azer, czy partia kierowców, czy partia Zjednoczenie Chrześcijańskie, ZHR, tak? Związek Chrześcijańskich, tak, także jest kilka partii, które tam razem nami będą startowały, pewno się dołączą następne.
Zjednoczenie Chrześcijańskich Rodzin. Panie prezesie, to pytanie ostatnie dla osób, które się pojawiły później. Takie podsumowanie. Jakie kroki teraz, Pana zdaniem, powinna wykonać Polska, powinien wykonać rząd polski w sytuacji tej eskalacji napięć na linii USA-Iran?
Powinna postąpić tak, jak zrobiły Niemcy, czyli wycofać polski kontyngent z Iraku i jednocześnie zgłosić dezinteresement w aferze irańskiej. Bo powtarzam, Polska ma interesy z Iranem również. Mieliśmy bardzo dobrą pozycję w Iranie, mamy wspaniałe tradycje, kiedy się Persowie zajęli naszymi żołnierzami, którzy przecież przechodzili przez Persję na Bliski Wschód, ewakuowani ze Związku Sowieckiego. Mieliśmy bardzo dobre pomysły, pomagaliśmy jeszcze za Szacha budować to i owo i byłoby niedobrze, gdyby te dobre stosunki zostały zrujnowane przez wyczyny naszej, no nie powiem soldateski, bo to nie żadna soldateska, to poza się może 200 żołnierzy, prawda? No ale to byłoby niedobrze, gdyby zniszczyć te stosunki. Polska powinna ogłosić tutaj neutralność. Przypominam, że NATO nie ma tam nic do gadania w tej sprawie, bo żaden z członków NATO nie został zaatakowany na obszarze Atlantyku Północnego, wliczając to Morze Śródziemne.
A jak pan się jeszcze zaopatruje na to, co mogą zrobić Rosja i Chiny w tej całej sytuacji?
No o dziwo Rosja siedzi cicho, Kreml zaciera ręce, no bo zupełnie nawet palcem nie kiwnął, a Amerykanie sobie zepsuli stosunki na Bliskim Wschodzie zupełnie, bo zauważyli, że w Iraku są te trzy odłamy. Prawda? Sunnici są wściekli, bo zamordowano im Al-Mahdiego, szyici są wściekli, bo zamordowano Kasema Chomejniego, a Kurdowie są wściekli, bo Amerykanie ich wystawili do wiatru w sąsiedniej Syrii. Więc cały Irak się zjednoczył przeciwko Stanom Zjednoczonym. Iran, jak powiedziałem, też się zjednoczył przeciwko Stanom Zjednoczonym. Iran i Irak razem się jednoczą przeciwko Stanom Zjednoczonym, więc Rosja tylko siedzi, <laughs> siedzi i czeka, aż dojrzały owoc wpadnie im w ręce. Ja nawet wysunąłem przypuszczenie, że być może rację mają ludzie, którzy oskarżali jego ekscelencję Donalda Trumpa, że jest agentem rosyjskim. I to, co on robi, to działa po prostu w interesie Rosji.
A Chiny, pana zdaniem?
Chiny właśnie się włączyły w to i to... No bo one same z siebie to nic nie dostają, natomiast chcą swoją obecność zaznaczyć. To jest pierwszy przypadek w historii, gdzie Chińska Republika Ludowa zabiera głos w sprawach no, nie własnych, tylko, że tak powiem, sąsiedzkich. Co prawda no, tam w Koreę się włączała, prawda, to jest jej sąsiad i tak dalej. No, Iran nie jest jej sąsiadem. Hindukusz oddziela Iran od Chin.
To jest ewenement. To jest ewenement, musiało wstrząsnąć Amerykanami, którzy się znają na polityce, to oświadczenie chińskie. Być może Chiny poślą tam również jakiś kontyngent, bo mieli tam obserwatorów, nawet Japończycy mieli swoich obserwatorów w Iraku, na północy Iraku. Zobaczymy, co to będzie.
Dobrze, w takim razie to było ostatnie pytanie i my zapraszamy na dzisiejszą też ostatnią debatę kandydatów w prawyborach prezydenckich Konfederacji. Ona będzie streamowana na naszym kanale, na kanale Konfederacji na Facebooku o godzinie 20:45. Cała dziewiątka wszystkich kandydatów na fotel kandydata prezydenta Konfederacji w wyborach prezydenckich 2020. Dziękujemy Państwu serdecznie.
Dziękujemy i przypominamy, że za chwilę podamy tutaj zarówno panią Leszczyńską, jak i kolegę Kuleszę ich wystąpienia w debacie sejmowej, która właśnie się w tej chwili kończy na temat okradzenia emerytów z pieniędzy.